No to przyszedł czas, abyśmy porozmawiali o rajstopach. Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku Nauka Składów. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kontrowersyjnego składnika, który jest stosowany w kosmetykach i którym ja wywołałem wielką aferę w internetach. I słusznie, nie żałuję tej decyzji, macie prawo wiedzieć o wszystkim, co jest po prostu złe w kosmetyce i na co należy uważać. Więc sobie dzisiaj porozmawiamy na temat nylonu, więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, przechodzimy dalej i zapraszam do oglądania dalej. Moi kochani, nylon możemy spotkać w kosmetyce pod trzema nazwami. Nylon 6, nylon 12, nylon 66. Jakie on ma zastosowanie i dlaczego go producent stosuje? Już Wam tłumaczę. Nylon jest stosowany w trakcie produkcji kosmetyków po to, aby zagęścić formułę kosmetyczną i wyregulować lepkość produktu. I tutaj, na przykład jeżeli producentowi nie podoba się konsystencja kremu, to nylon załatwia całą sprawę. Konsystencja staje się idealna. I tutaj nie ma żadnego problemu i wtedy, na przykład jeżeli macie krem i w składzie na samym początku jest nylon, to wiecie, że tutaj jest ta sytuacja, o której Wam mówię. Że się konsystencja im nie podobała, dali najwięcej nylonu, żeby to wszystko wyglądało idealnie. Druga sytuacja jest taka, że na przykład producentowi już się podoba konsystencja produktu, ale chcą ją bardziej podrasować, to wtedy dodają niewielką ilość nylonu i wtedy możemy go spotkać na przykład na końcu składu. Czyli oznacza to tą drugą sytuację, którą Wam właśnie omawiam, że konsystencja im się prawie podobała, ale jednak chcą ją podrasować, więc dodali go troszkę. I okej. Moi kochani, otrzymuję od Was bardzo dużą ilość pytań, czy nylon stosowany w kosmetyce jest szkodliwy dla naszego zdrowia. Więc już tutaj tłumaczę. Jeżeli chodzi o kwestię zdrowia, to nylon nie jest szkodliwy dla naszego zdrowia, ponieważ nylon jest substancją z grupy poliamidów. Poliamidy charakteryzują się taką samą budową chemiczną jak mikroplastiki. Także jeżeli chodzi o kwestię mikroplastików, a nylonu, to to są bardzo dobrze sobie lubiani przyjaciele. Bardzo się lubią, wzajemnie się uzupełniają, praktycznie działają tak samo. Ale jeżeli chodzi o kwestię naszej skóry, wykazywania właściwości na naszej skórze, to tutaj szkodliwość wzrasta. I już Wam tłumaczę, o co chodzi. Nylon zastosowany w kosmetykach blokuje przenikanie jakimkolwiek substancjom, nawet tak silnym jak retinol. Nawet jeżeli w kosmetyce są nośniki substancji czynnych, czyli prekursory, które pozwalają przeniknąć danej substancji w głębsze warstwy skóry, żeby mogła wykazywać na głębszym poziomie swoje działanie, to zastosowanie nylonu blokuje wszystko.
Nic nie pobije tak mocnej, nieprzepuszczalnej warstwy, jaką nam oferuje nylon. Nylon oferuje nam bardzo grubą, nieprzepuszczalną, wygładzającą warstwę na skórze. Czyli taką jakby drugą skórę. I to może Wam sprawiać takie wrażenie idealnej drugiej skóry. A to jest to wszystko właśnie sztuczna warstwa, która jest właśnie na skórze nylonu. Jeżeli chodzi o szkodliwość, tak, nylon jest bardzo mocno komedogenny, czyli sprzyja się rozwojowi niedoskonałości, wągrów, zaskórników. Dodatkowo nylon może, ale nie musi, stanowić pożywkę dla bakterii beztlenowych, czyli to samo, co robi parafina. Ponieważ mimo tego, że parafina jest obojętna dla naszego organizmu i jest ona emolientem tłustym i ona też nie przepuszcza żadnych substancji czynnych i powoduje rozwój bakterii beztlenowych, to tutaj na przykład w przypadku parafiny i skóry trądzikowej jest to pewna kwestia. A w przypadku nylonu, jeżeli chodzi o kwestię produkcji bakterii beztlenowych, to może, ale nie musi. Więc tutaj ten temat nie jest taki pewny. Ale jeżeli chodzi o wykazywanie właściwości komedogennych, czyli wysypów, niedoskonałości, wągrów, nieświeżego wyglądu skóry, że macie takie wrażenie, że wasza skóra jest mega taka zaniedbana, taka bez kolorytu, bez życia, taka mega zanieczyszczona, mimo że dbacie o specjalistyczną pielęgnację, oczyszczacie skórę na bardzo dobrym poziomie, stosujecie peelingi, stosujecie dobrą pielęgnację, a wasza skóra cały czas wygląda na zanieczyszczoną, na niezadowoloną, o złym kolorycie, sprawcą może być nylon. I tutaj po prostu temat nie podlega jakiejkolwiek dyskusji, ponieważ nylon jak najbardziej może być tego winowajcą. Jeżeli chodzi o dodatkowe działanie, no to nylon, który jest dodawany do kosmetyków, marnuje całą recepturę preparatu. Marnuje, ponieważ wszystkie dobre składniki czynne, które są dodane w kosmetyk, nie mają szansy zadziałać. One działają na takiej samej zasadzie, że osiadają się na tej warstwie, którą robi nylon i siedzą na powierzchni. I po prostu ich nie ma. Można powiedzieć wprost, że ich nie ma. Ponieważ działanie, jakie będzie wykazane na skórę, jest zerowe. Nie można mówić tutaj o długofalowym działaniu preparatu, na przykład nie możemy mówić o długofalowym działaniu witaminy C, retinolu, różnych witamin, kwasu hialuronowego, który nawet wygładza, nawilża powierzchownie. Nie, nie możemy mówić takich rzeczy, ponieważ nylon blokuje wszystko. No i oczywiście rzecz jasna, tak, nylon jest substancją, która jest stosowana do produkcji rajstop. I tutaj nie ma się o co przyczepić, to jest akurat najważniejsza kwestia. I producenci stosują ten nylon, aby zagęścić tą formułę kosmetyczną i tak dalej, ale potencjalnie robią nam na złość tym.
Ponieważ oni pragną zaoszczędzić substancji czynnych, bo wiedzą i tak czy siak, że one nie zadziałają, dlatego mogą je zaoszczędzić, a dać więcej nylonu, ale wam sprzedadzą kosmetyk za 200-300 zł i oni są zadowoleni, a wy nie, bo nie macie żadnych efektów. Więc jeżeli chodzi o kwestię nylonu pod kwestią zdrowotną, nie jest on dla nas szkodliwy, ponieważ osiada się na skórze i nie ma szansy przeniknąć przez nasz skórek do naszego organizmu, tym bardziej do krwiobiegu i wykazywać właściwości szkodzące. Ale jeżeli chodzi o kwestię skórną, to jest to, co ja Wam przed chwilą powiedziałem, jak najbardziej może stanowić pożywkę dla bakterii, być komedogenny, powodować wysyp, rozwój kolejnych niedoskonałości, wągrów. Wasza skóra ma prawo wyglądać na nieświeżą, na niedotlenioną, niezadowoloną, zanieczyszczoną. Jak najbardziej. Nylon również sprawia takie sztuczne wrażenie nawilżenia, wygładzenia, wyidealizowania skóry. Jeżeli ktoś pragnie natychmiastowego, idealnego efektu skóry, to taki efekt uzyska. Jak najbardziej. Ale jeżeli chodzi o długofalowe rezultaty działania różnych substancji czynnych zawartych w preparacie, nie ma żadnych szans. Mikroplastik a nylon działają identycznie. A poczucie, że jeszcze z nylonu są tworzone rajstopy i różne rzeczy, po prostu dyskwalifikuje to. Moi kochani, więc uważajcie na trzy odmiany nylonu. Nylon 6, nylon 12, nylon 66. To są odmiany nylonu, który jest stosowany w przemyśle kosmetycznym. I na to należy zwracać szczególną uwagę. Ponieważ jeżeli zobaczycie w składzie produktu nylon, to już możecie mieć stuprocentową pewność, że żadna substancja czynna, która jest zawarta w preparacie, nie wykaże jakiejkolwiek właściwości długofalowej na waszej skórze. Moi kochani, moim zdaniem nylon powinien zniknąć z produkcji kosmetyków. Jest to substancja, która szkodzi naszej skórze, która nie przepuszcza żadnych dobrych substancji do naszej skóry i oczywiście rzecz jasna bardzo mocno okleja naszą skórę. Nie robi nic pozytywnego, nie robi nic na dłuższą metę, także ja podziękuję nylonowi. Także jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Cześć!